Drugim strzelcem drużyny w dotychczasowych spotkaniach strzelił 5 goli. Teraz Gruchała na lewo do Grabca, Grabiec lewą nogą, ale nad poprzeczką. A śmiem twierdzić, że właśnie nieobecność Świerada była główną przyczyną tego, że w poprzednim... I teraz Pytel niecelnie. Drugie przewinienie Spartan. Obydwie drużyny naprawdę się nie cackają. Popławski z dużego palca broni Mroczek. Grzegorz Kawula do Rafała Gruchały. Strata. Bartosik. Bartosik środkiem i znowu strzał z dużego palca, tym razem niecelny. Tym razem chciało się powiedzieć najlepszego strzelca Spartan, ale Adrian strzelił raptem 2 gole, choć to wystarczyło, żeby być... I teraz potężne uderzenie, tym razem Bartosika. Strata, Gałka. Gałka biegnie na Rokosza, ma po prawej Gruchałę, teraz Gruchała, Gruchała do Gałki i mamy 1-0. Lachowicz prosto Maciaszka. Maciaszek na uwolnienie, przejmuje piłkę Rokosz. Rokosz do Kowalskiego, Kowalski przed szansą, Kowalski broni Mroczek. Kowalski nie ma jak się obrócić, musi oddać piłkę Kowalskiemu. Kowalski na lewej stronie. Strata, Gałka, teraz Gałka w środku ma Kawulę, Gałka, czy będzie strzelał? Gałka broni Cnota, wyśmienita sytuacja. Dawid Rymarski. Pokazuje mu się Bartosik, piłka przychodzi do Bartosika, strzał, broni Mroczek. Długa piłka, szuka Gruchały, ale mamy przejęcie. Przejmuje piłkę Popławski, Popławski na prawej stronie, Popławski do Pytla, poprzeczka. Wrócił się Rafał Gruchała. Gruchała i Piwowarski, Gruchała. Gruchała biegnie prawą stroną, Rafał Gruchała strzela i chyba mieliśmy słupek. Diagnozują co innego i w związku z tym Marcin Piwowarski nie biega. A teraz bardzo dobra akcja Dawida Przeniosły, piłka mija minimalnie prawy słupek bram. Kowalski do Rymarskiego. I teraz przed szansą Kowalski, Kowalski oszukuje Kułagę, Kowalski. Uderzenie Rymarskiego, broni Mroczek. Kontra Spartan zatrzymana przez Rymarskiego. I teraz szansa nie przez środek, uderzenie Bartosika, obroń. Wyrzuca piłkę do Lachowicza, Lachowicz. Czy będzie rekontra Spartan, ale szybko wracają się gracze nie przez środek, Lachowicz. Szukał Gałki i go znalazł! Celny. I teraz Marek Mroczek, wyrzut do Gałki. Gałka w polu karnym, Gałka i gol! Teraz podanie do Kawuli, Kawula, uderzenie niecelne. Tylko się nie wraca. Gruchała na prawej stronie, szukał Grabca niecelnie. Kawula uderza niecelnie również. To mogło być 4-0 i to mogło być... Przed szansą, nie przez środek, Pytel strzela, ale broni Marek Mroczek. Ale piłka przycina Lachowicz. Gałka i wychodzi mu przeniosło, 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 przed szansą, przeniosło i piłkę wybija Bartosik. Ta gra Sparty Kraków, która chowając się za podwójną gardą wyprowadza coraz więcej naprawdę ciosów wagi ciężkiej. Lachowicz gol!
Do Dawida Przeniosłego. Gruchała. Teraz do Lachowicza, Lachowicz przed szansą, ale zaplątała mu się ta piłka pod nogami i będzie kontrę. I mamy kontrę Gruchała. Rafał Gruchała i Dawid Rymarski. Gruchała traci piłkę. Rymarski do Bartosika. Musi być gol, ależ broni teraz fantastycznie Marek Mroczek. Gałka. Gałka środkiem. Gałka. Gruchała. I Gałka po raz piąty. Gałka. I Kłaga do Gałki, ale Gałka niepotrzebnie strzelał. Wydaje się, że mógł zagrać się do fantastycznie biegającego prawą stroną Przemka Lachowicza. Marek Mroczek pozostanie niepokonany. Gałka, Gałka środkiem, Gałka, Gruchała.